Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, tych, którzy łączą się z nami poprzez program Na Kartach Ewangelii. Bo to w każdą niedzielę chcemy wspólnie pochylać się nad Ewangelią. Bo Chrystus, żywy i prawdziwy, mówi do nas poprzez słowa Ewangelii. Dziś już piąta niedziela wielkanocna, trwamy w tej radości paschalnej. Cieszymy się, że Chrystus zmartwychwstał, pokonał piekło, śmierć i szatana. Posłuchajmy Ewangelii, którą Kościół przygotował na dzisiejszą niedzielę. Chrystus dziś mówi do nas, że jest drogą, prawdą i życiem. Z Ewangelii świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Kochani, pierwsze słowa Chrystusa z dzisiejszej Ewangelii. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Kochani, jak wspominałem na początku, <clears throat> piąta niedziela wielkanocna. Już piąty tydzień radujemy się z faktu zmartwychwstania Chrystusa. Ale Pan Jezus wie, że nie może pozostać, że musi wstąpić do nieba. I wiemy, że 40 dni po swoim zmartwychwstaniu Jezus wstępuje do Ojca. I jakby już w dzisiejszej Ewangelii Przygotowuje uczniów, przygotowuje swoich słuchaczy do tego faktu wniebowstąpienia. Jeszcze o tym dokładnie nie mówi. Ale widzi strach, pewien lęk w uczniach, w apostołach, że boją się, że Panie, gdy nas zostawisz, co to z nami będzie? Co się z nami stanie? A Chrystus mówi: niech się nie trwoży serce wasze. Niech się nie trwoży wasze serce, nie lękajcie się. I mówi: pójdę do domu Ojca, owszem, ale pójdę tam w pewnym celu, żeby wam przygotować miejsce. W domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. To są piękne słowa Chrystusa, które nam uświadamiają, że każdy z nas ma w niebie przygotowane miejsce. W piosence religijnej śpiewamy: tam ja mam pałac, tam ponad górami. W tym jasnym kraju, gdzie młodość wciąż trwa, gdzie łzy nie płyną, wszystkie troski przeminą. Tam mi mój Zbawca koronę da. I to święte słowa, bo to święta prawda. Każdy z nas ma w niebie przygotowane miejsce. Przygotował je sam Jezus Chrystus. Wszyscy mamy dążyć do niebieskiego Jeruzalem. Ale jak mamy kroczyć? Co mamy czynić? I oto Pan Jezus za chwilę daje kolejną wskazówkę. Mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Więc Chrystus jest tą prawdziwą drogą. On jest życiem, On jest prawdą. Tylko przez Niego możemy dojść do domu Ojca. Nie przez nic innego. Ludzie w dzisiejszych czasach lubią kombinować, próbują, może tu, może tam, może jakoś inaczej da się dostać do nieba. Pewno byliby i tacy, którzy by chcieli podpłacić, zapłacić, nie wiem, świętemu Piotrowi. Kombinują. Ale tu nie ma co kombinować, siostry i bracia. Nie ma co szukać na prawo i lewo. Dojść do nieba możemy tylko przez Jezusa Chrystusa. On sam siebie dzisiaj nazwał drogą, prawdą, życiem. Niektórzy wierzą w wiele różnych rzeczy. Mówią, w Pana Boga, Pana Jezusa wierzę, ale w swoim życiu zachowują się tak, jakby ten Pan Bóg, ten Jezus Chrystus był odstawiony na boczny tor. Że sięgnę do Chrystusa, odezwę się do Niego, przypomnę sobie o Nim, kiedy On mi będzie potrzebny, kiedy mi będzie źle. A na razie, jak mi jest dobrze, wszystko gra, mam pracę, dobrą wypłatę, dzieci zdrowe, mąż wspaniały, żona cudowna, mam dom, samochód, no to po co mi Jezus?
Ale kiedy przyjdzie jakaś trudność w życiu, to wtedy dopiero ludzie sobie przypominają o Chrystusie. I wtedy: Panie, ratuj. Dobrze, że chociaż wtedy. Ale te bogactwa, to piękno, ten świat nie zaprowadzi nas do domu Ojca. Tylko Jezus Chrystus. Musimy być dzisiaj tego świadomi. To wszystko, co Pan Bóg nam daje, to jest piękne. I ten dom, i ten samochód, i ta wspaniała rodzina, i praca. Jest za co Panu Bogu dziękować i za to Mu dzisiaj rzeczywiście dziękujemy. Ale musimy pamiętać, że Chrystus musi być na pierwszym miejscu. I mówi święty Augustyn, jeżeli Chrystus będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na swoim odpowiednim miejscu. Bo święty Augustyn wiedział też, że Chrystus jest tą drogą, która nas zaprowadzi do domu Ojca. I dzisiaj, parę tygodni po kanonizacji naszego ukochanego rodaka, świętego Jana Pawła II, możemy zastanowić się nad jego życiem. Co czynił ten papież? Czy coś nadzwyczajnego? Nie. Swoim życiem skromnym i pokornym wskazywał na Jezusa Chrystusa, który go zaprowadził do domu Ojca. Przeddzień uroczystości Niedzieli Miłosierdzia Bożego, jak dobrze pamiętamy, w 2005 roku. I dzisiaj cieszy się radością nieba. Jest wyniesiony na ołtarze. I jest dla nas wzorem również życia pokornego, skromnego, ale przede wszystkim na pierwszym miejscu był Jezus Chrystus. A mógł powiedzieć: ja jestem papieżem, wszyscy powinni mi służyć, ja powinien mieć to, tamto, tego żądam, tego wymagam, to mi się należy. Nie. Święty Jan Paweł II pokazywał, że Chrystus jest na pierwszym miejscu. On jest najważniejszy. On nieraz potrafił się usunąć. W chwilach wielkiego entuzjazmu on brał do ręki brewiarz, zatapiał się w modlitwie różańcowej czy brewiarzowej, bo pokazywał, o, w modlitwie, w Chrystusie jest nasze zbawienie. To jest najważniejsze. Dlatego, kochani, dzisiaj musimy sobie uświadomić tę prawdę, że bez Chrystusa nie zajdziemy nigdzie. Chrystus jest naszą drogą, prawdą i życiem. I w to zechciejmy uwierzyć, tę prawdę przyjmijmy i tą prawdą żyjmy każdego dnia. Bo w niebie przygotowane jest miejsce dla każdego z nas. Obyśmy się tam wszyscy spotkali. Każdy tam będzie miał swoje M, swoje mieszkanie, swój pałac. Przygotował nam to miejsce sam Jezus Chrystus. On tam na nas czeka.
Idźmy wspólnie do domu Ojca, żyjąc dobrze, prawdziwie, uczciwie, sprawiedliwie. Amen. Niech się tak stanie. Szczęść Wam Boże, błogosławionej, radosnej niedzieli spędzonej w gronie rodzinnym.